No a jak tam ten zabieg u kosmetologa? No jak widzisz, to średnio. Miałam robiony makijaż permanentny brwi, ale efekt jest nierówny, niesymetryczny i zdecydowanie odbiega od tego, co ustaliłam z kosmetologiem. Pytałam o reklamację, ale usłyszałam, że tak po prostu bywa, to normalne, trzeba poczekać na efekt końcowy, no i nic się nie da z tym zrobić. A podpisałaś jakąś umowę przed zabiegiem? Umowę? Nie, tylko zgodziłam się ustnie. Uuu, to może być problem, no bo umowa o świadczenie usług kosmetologicznych to podstawa. Serio? Myślałam, że to dotyczy tylko jakichś dużych zabiegów typu laserowe usuwanie blizn. Nie do końca. Wiesz, taka umowa może być ustna, ale lepiej, żeby była na piśmie. Wtedy masz dowód, co dokładnie ustaliłaś z kosmetologiem. No okej, to co powinna zawierać taka umowa? Przede wszystkim nazwę zabiegu i jego zakres, informacje o możliwych skutkach ubocznych, cenę i sposób płatności, no i zasady reklamacji. Aha, czyli gdyby była umowa, mogłabym się domagać poprawki lub zwrotu pieniędzy? Dokładnie. Kosmetolog też ma swoje obowiązki. Musi na przykład poinformować Cię o ryzykach, a jeśli coś pójdzie nie tak, powinien uwzględnić reklamację. No a jeśli nie ma tej umowy, jak w moim przypadku? Och, wtedy może być trudniej udowodnić swoje racje, ale nawet bez niej masz swoje prawa. Jako konsumentka możesz zgłosić się do Rzecznika Praw Konsumenta. Okej, teraz już wiem, że następnym razem będę dopytywać o wszystkie szczegóły. No i tak trzymaj. A teraz powiedz mi, byłaś też na paznokciach, nie? No to jaki kolor lakieru wybrałaś? Jakie są najczęstsze pytania na ten temat? Czy zawsze trzeba podpisywać umowę? Nie, ale warto. Przy drobnych zabiegach często wystarczy regulamin salonu, ale najlepiej poprosić o potwierdzenie warunków na piśmie. Co zrobić, jeśli salon odmawia reklamacji? Możesz powołać się na prawa konsumenta i zgłosić sprawę do Rzecznika Praw Konsumenta lub Inspekcji Handlowej. Czy kosmetolog może odmówić wykonania zabiegu? Tak, jeśli na przykład widzi przeciwwskazania medyczne lub jeśli klient nie zgadza się na warunki zabiegu.
Zapisz ten filmik na później i udostępnij znajomym, żeby wiedzieli, jakie mają prawa. Zostaw komentarz, czy kiedyś miałaś problem z usługą kosmetologiczną. Dziękuję za oglądanie.